Dziś jest dla nas wielki dzień. Pierwszy bal Fundacji Braci Collins z okazji pięciolecia prowadzenia naszej działalności. Jest to tak jakby trochę podsumowanie, a prowadzenie fundacji to ciężki kawałek chleba.
Zaczęliśmy na długo, zanim powstała fundacja i zanim na długo zawitaliśmy 6 lat temu do Polski. Dlaczego założyliśmy fundację? Dlatego, że wiemy, jak to jest nie mieć. Nie wstydzimy się swojego pochodzenia i jestem dumny z tego, że znam już potwierdzone przypadki, kiedy te osoby, wzorując się na nas, wyszły z jakiegoś, tutaj skreśliłem brzydkie słowo, problemu. I nie mówię tego w skromności, ale taka jest prawda. Jesteśmy do bólu szczerzy i nie zamierzamy ani za to przepraszać, ani wstydzić się pewnych rzeczy, ani się zmieniać, bo to działa. Pomaga to nam i zupełnie obcym ludziom, którzy widzą namacalny przykład, że jeżeli się tylko chce, to się da. Nawet nie zdajemy sobie sprawy z tego, jakie mamy szczęście, jeśli mamy zdrowe dzieci i nie doceniamy tego na co dzień. I ja w sumie czasami też tego nie doceniam, a powinienem. Mówią, że pieniądze szczęścia nie dają. Ja myślę, że dają, tylko my musimy umieć je rozdać. Dziękuję bardzo.
Dziś jest z nami wyjątkowy gość. Osoba, bez której to, co robimy, nie byłoby możliwe. To wielki autorytet i przyjaciel Fundacji Braci Collins, za co jesteśmy mu wdzięczni.
Jak już pan powiedział, 80. urodziny, jubileusz. Z tej okazji pozwoliliśmy sobie przygotować małą niespodziankę.
Urodzinowy tort na kilka miesięcy przed urodzinami, także...
Prosiłbym o powstanie, słuchajcie.
A kto?
Koniec świętowania. Czas wziąć się do roboty. Chociaż nie możemy nazwać pracą czegoś, co robi się z własnej woli. Coś, co przynosi tyle uśmiechu i satysfakcji. Let's do this, Ralph!
Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Jesteśmy w Legnicy, w naszym rodzinnym mieście, w którym to ja i Greg wychowaliśmy się. A jesteśmy tu dlatego, ponieważ otrzymaliśmy list na naszą skrzynkę fundacyjną, a brzmi ona następująco. Mam na imię Karolina, jestem mamą trójki dzieci. Mieszkamy w Legnicy. Piszę do Was, gdyż jednym z marzeń dzieci jest łazienka, a wiem, że sama sobie z tym nie poradzę. Mieszkamy w kamienicy, niestety nie posiadamy w domu łazienki, a WC jest na klatce schodowej. Wychowuję dzieci sama, starszy syn jest dzieckiem autystycznym, wymaga stałej kontroli, a młodszy syn jest w chwili obecnej diagnozowany w kierunku spektrum autyzmu. Każde wyjście syna do toalety musi być pod kontrolą. Nie zawsze jest to niestety możliwe, gdyż nie wiadomo, co może zrobić. Zdarzało się, że próbował wyglądać przez okno na klatce i nie czuje on żadnego zagrożenia czy konsekwencji z tego, że może coś się stać. Zawsze staram się im zapewnić wszystko, czego potrzebują, lecz tutaj jest to po prostu dla mnie niemożliwe i nieosiągalne. Żyjemy skromnie, nie są to może jakieś super warunki, Ale najważniejsze, że jesteśmy razem. Mam nadzieję, że z waszą pomocą uda mi się zapewnić to, czego najbardziej brakuje, a mianowicie komfortu w postaci łazienki w mieszkaniu, wobec czego sami rozumiecie, nie mogliśmy wobec takiej prośby pozostać obojętni, tym bardziej, że sami jesteśmy z Legnicy i tym bardziej, że sami mieszkaliśmy w mieszkaniu z Gregiem, które miało raptem 30 metrów i też nie mieliśmy łazienki, także też mieliśmy się w wanienkach, w miskach. Także nie przedłużając, nie tracąc czasu, idziemy.